Oto wielka tajemnica wiary.
Siostry i bracia, słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii. Widząc tłumy ludzi, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Jezus widzi ludzi znękanych, zniechęconych, rozbitych, zniechęconych życiem, które straciło dla nich sens i nie wiedzą, dokąd zmierza. Tłum bez pasterza. Można by powiedzieć, tłumy bez Boga. Tłumy ludzi, które straciły sens swojego życia, jak stado, które nie miał kto w porę ostrzec. Stado bez pasterza. Prawdą jest, że wielu, wielu z nich na własne życzenie zniszczyło sobie życie i pozbawiło go sensu, a potem niszczą także u innych. Ale często nie robią to z własnej woli, bo konkretnie chcą coś zniszczyć, tylko zniechęceni niepowodzeniami, zdruzgotani kłopotami i wszystkim, wszystko to przytłacza ich i są właśnie zmęczeni tym wszystkim. Są jak owce bez pasterza. Jezus, spowodowany tym współczuciem, wybiera dwunastu apostołów i daje im misję głoszenia Królestwa Bożego, głoszenia dobrej nowiny, Ewangelii, by nieść tym wszystkim zmęczonym, znękanym, porzuconym ludziom Ewangelię, by nieść im zbawienie, by nieść im pocieszenie i nadzieję.
Więc już jest czas, aby przestać się bać mówić o Chrystusie, aby dawać świadectwo wiary tam, gdzie żyjemy, w domu, w pracy, w szkole, wśród przyjaciół, żeby dawać świadectwo swojego chrześcijańskiego życia. Bo Jezus daje nam misję. Idźcie i głoście, bo jesteście jedyną Biblią, którą mogą przeczytać ci, którzy nie przychodzą na wspólne spotkanie do Kościoła. A Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wokół nas żyją ludzie, którzy potrzebują pomocy, wysłuchania, wsparcia, czy choćby uśmiechu albo modlitwy. Wiele takich postaw obudziła w nas epidemia. Niech one nie ustają. Nie zamykajmy oczu, nie zamykajmy serca na potrzeby innych ludzi. Niech to dzieło, to otwarcie ciągle trwa. Nie odwracajmy się od tego. Chcielibyśmy czasem wielkich reform społeczeństwa, a wystarczą tylko te małe, zwykłe odruchy serca i pomoc bliźniemu. Czasem zatrzymujemy się, ulegamy zniechęceniu, mówiąc, a co to zmieni ten mój czyn? To nic nie da. To nie tędy droga. Nie ustawajmy w czynieniu dobrze. Wśród imion apostołów, których wybrał Pan Jezus, które słyszeliśmy w Ewangelii, są także nasze imiona, moje i Twoje. Każdego z nas Pan Jezus wzywa do swojej apostolskiej misji, do głoszenia Królestwa Bożego, do głoszenia Ewangelii, do dawania nadziei, do zwykłej miłości bliźniego, który jest w potrzebie, a który znajduje się obok nas. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych i wypędzajcie złe duchy.
To mówi do nas Jezus i taką daje nas misję. Ponieważ przyjaźni doświadcza się tylko przez przyjaciela. Miłością obdarzy tylko ten, który kocha. Pomocy udzieli tylko ten, kto chce pomóc. Uzdrawiająca obecność to nie słowa, ale czyn. I takiej bliskości pragnie nasz Zbawiciel. Bądźmy Jego narzędziami.